Hej, siemaneczko, drodzy widzowie. Słuchajcie. Przyszłem właśnie z... Czekajcie. Jak coś, to na samym starcie was bardzo przepraszam, bo może być słychać w tle klimę, jak huczy, także bo mam tu tak ciepło, że to jest masakra jakaś. Ale kurczę, miałem dla was nagrać tak naprawdę jakiś gaming, z tyłu się w ogóle obrabia, miałem dodać wczoraj ten odcinek, a nie zdążyłem, bo też mam problem z tamtym kompem, bo on ma SSD-ka jednego wpiętego i dalej, pomimo SSD-ka dalej wolno obrabia, także będę coś tam musiał pokombinować lepszego, ale nie o tym chciałem pogadać. Bardziej chciałem pogadać na inny temat. Uff, czekajcie, a mianowicie na taki, który przed chwilą w sumie zobaczyłem, bo miałem dla was o tej porze nagrywać Outlasta w sumie, więc jak pewnie wy będziecie oglądać najpierw ten odcinek, to następnym odcinkiem będzie Outlast. Przynajmniej tak myślę, no zobaczymy, jak to mi się wszystko uda obrobić, ogarnąć itp. itd. Co wam chciałem powiedzieć? Zaintrygował mnie jeden komentarz na kanale, czy zaintrygował, aż mi się głupio po prostu zrobiło, jak przeczytałem ten komentarz, tak, i nie sądziłem po prostu, że jeszcze takie osoby będą w internecie, tak, bo że tak powiem, liczyłem, że na YouTubie, w internecie w głównej mierze będzie hejt, ewentualnie jakieś docinki różne, no ogólnie hejt, tak. Ewentualnie wiadomo, znajdą się jakieś osoby, co jeszcze napiszą fajnie, super, okej. Ale ten komentarz jakoś tak mnie trafił. W sumie nie wiem dlaczego, nie? Ale a tak mówię, kurczę, fajny komentarz. I powiem wam tak, że ten komentarz naprawdę mnie bardzo zaintrygował, że nagrywam osobny odcinek, żeby po prostu wam opowiedzieć o głupim komentarzu. Zaraz wam go pokażę pewnie. Także tak. Jest to komentarz od użytkownika. Czekajcie, czekajcie, muszę wejść na kanał, bo tak nie przygotowałem się, nagrywam to na mega tym. Także przykro mi. Ale dobra. Ja wam to wyświetlę. Ale nie będę nic przycinał, bo mi się już naprawdę nie chce, raczej to wstawię na surowo. Także ani podkładu, ani muzyki, nic nie będzie. Ale tak, już wam pokażę ten komentarz, o który mi chodzi.
Okej, dobra. Słuchajcie. Jest to właśnie ten komentarz, który widzicie właśnie. O Boże, w prawym rogu pod ogólnie filmem ogłoszenia parafialne. Kurczę, taki komentarz. Niby jakiś, wiecie, no głupi komentarz, ale bardziej mi chodzi o to, wiecie, cieszy mnie to, że jakby zaczynam kreować taką społeczność właśnie, która jednak się martwi o to wszystko i jakoś tam zadaje te pytania, to wszystko, a nie, że wiecie, że po prostu jest ta społeczność taka martwa, że nikt się nie odzywa, są tylko wyświetlenia itp. itd. Także bardzo dziękuję za komentarz. I ogólnie chciałem się właśnie do niego odnieść też, dlatego tak, muszę, odnośnie mojej oczywiście pracy, tak, sorry, nie umiem się naprawdę wysłowić, bo też jestem teraz po robocie. Jednej na szczęście, bo do drugiej nie idę, bo dzisiaj jest ogólnie, jak ja to nagrywam, 15, także jest święto. Ale ogólnie tak, o co mi teraz chodzi? Jakby tak, czekaj. <laughs> Ogólnie pracuję na dwie prace, tak? To nie jest tak, że mam jedną pracę, w której jestem 15 czy tam 16 godzin, bo to absolutnie. Jest to normalna, legalna praca, mam wszystko na umowach i po prostu robię na dwie prace aktualnie. Powiem wam szczerze, drodzy widzowie, że pracuję tak od roku. Już nawet w sumie ponad, bo teraz jak jest sierpień, to będę miał chyba rok i 2 miesiące. Jedna praca oczywiście jest ciężka, druga jest już lżejsza, tak. I to jest w sumie największy ten plus, bo w tej pierwszej pracy, gdzie idę, gdzie aktualnie na dzisiejsze standardy, na dzisiejszy moment, idę sobie na 15, kończę, no różnie. Naprawdę to jest różnie. Także to jest naprawdę ciężko stwierdzić, kiedy ja skończę. Bo niekiedy jest tak, że robię 8 godzin. O, tak, super. Nagrywam odcinek, nie mam czasu teraz. Chwila, moment, dobrze. Okej. Czekajcie. Jep. Chodzi mi o to, Że nie wiem naprawdę, kiedy skończę tą pierwszą pracę, bo niekiedy, tak jak mówię, jest 8 godzin, a niekiedy jest nawet i ponad te 8 godzin. Ale to później na przykład jak idę do drugiej, to nie robię tyle czasu, ile mam robić, tak? Robię krócej. Także to mi się tak, że tak powiem, dobrze wszystko ogarnia, ale łącznie mi wychodzi te 15-16 godzin, nie? Także to jest akurat, no, jednym słowem masakra. I co wam mogę powiedzieć, no. Pierwsza praca ogólnie polega po prostu na tym, kto wie, ten wie, no. Ja zawód ogólnie jestem piekarzem i dalej robię w tym zawodzie. Jest to niestety ciężki zawód, bo uwierzcie mi, że teraz w lato jest to naprawdę najgorszy zawód, jaki, no może nie najgorszy, no ale jeden z tych gorszych, który można robić, tak, wykonywać, bo pracujemy w cieple, nie możemy nawet niekiedy okna otworzyć, ani drzwi, bo sama fermentacja ciasta, ta, która tam polega, no, żeby chleb był ładny, czy tam bułki, no to wiadomo, nie możemy otwierać drzwi i okien. Tak samo nawet niekiedy nie ma na zakładach, tak, drzwi i okien. Także praca piekarza jest naprawdę ciężkim zawodem i powiem tak, no życzę każdemu, żeby się na własnej skórze przekonał, ile trzeba pracy i wysiłków tej pracy włożyć. Życzę zobaczenia i życzę po prostu, żeby się to komuś spodobało, bo to naprawdę jest dosyć ciężki zawód, nie? Ale druga praca już jest bardzo lekka, jak dla mnie, bo naprawdę też, że tak powiem, jestem na piekarni, ale cieszę się, że nie jestem potem na produkcji, tylko jeżdżę sobie autkiem i rozwożę pieczywo, tak? To już w ogóle gdzieś indziej. Także z tego się najbardziej cieszę, że mi to tak się udało, tak? Także nie przepracowywuję się, drodzy widzowie, żeby nie było, tak? Bo widzę po tym komentarzu, że właśnie, że się martwicie. Także jeżeli o to chodzi, nie przepracowywuję się, jest ok. Nic mi nie jest, wysypiam się. Nie mówię, że śpię po 8 godzin, bo nie śpię, ale ja sobie to w weekendy potem jeszcze nadrabiam, bo przychodzi niekiedy weekend, to śpię nawet i po 16 godzin, także to już jest też masakra. Ale powiem wam szczerze, no nie narzekam na to, tak. Też no mam swoją pewną sytuację, o której nie wiecie i o której na razie nie chcę powiedzieć. Wolę o tym powiedzieć, jak się wszystko skończy, ta cała sytuacja, że po prostu będzie temat jednym słowem zamknięty. To może wtedy wam to powiem, o co chodzi. Na ten moment nie chcę zdradzać tej sytuacji, ale jest to niestety taka sytuacja, która zmusza mnie do po prostu tego, żeby pracować, bo potrzebuję, no niestety kasy, tak? I to jest <clears throat> taki ból, nie? Taki ból, taka sytuacja.
I niestety no nie przeskoczę tego, tak. Muszę po prostu pracować, żeby no kasa była, tak. No bo taka jest prawda. I choćbym chciał to przeskoczyć jakoś, bo nie mówię, no, jest większość momentów takich, żebym najchętniej wziął, odbębnił te 8 godzin, czy tam nawet nie. Bo i wrócił do domu, usiadł z wami, pogadał, pograł, no naprawdę, nie. Bo do tego mnie co chwilę ciągnie, ale no, tak jak mówię, no mam tą nieciekawą sytuację i niestety no muszę się z nią uporać i na to niestety naprawdę, naprawdę, naprawdę nic nie poradzę. Na razie muszę robić jak robić. Muszę robić tak jak robię, tak. <laughs> Sorry, naprawdę nie umiem się wysłowić, nie, ale bo nie byłem w ogóle przygotowany na taki komentarz, tak, i który tak naprawdę jakoś da mi to parę rzeczy do zrozumienia, że jednak mam tą widownię, która trzyma za mnie kciuki, która jest przy mnie i która chce, żeby było wszystko jednym słowem dobrze. Także ja bardzo dziękuję, że się martwicie. Postaram się wam to wynagrodzić. Jak najlepiej potrafię, tak, bo to jest chyba najważniejsze. Jeszcze jak, nie wiem, tak jak mówię, no, przez tę pracę naprawdę jest ciężko cokolwiek nagrać, tak, bo też by chciał nagrać na TikToka, na Instagrama te różne treści, ale sami widzicie, jak to wychodzi, nie? Także też się nie gniewacie, że tak to wszystko na razie wygląda na tym YouTubie, bo naprawdę staram się jak mogę, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Także na pewno to ogarnę, bo filmy na pewno jakieś będą w tygodniu, nie wiem. Tak jak mówię, no chciałem, żeby te filmy były codziennie, później mówiłem o drugim dniu, żeby to jakoś, jak będzie w drugi dzień, to będzie fajnie. Ale tak naprawdę prawda jest taka, że jak ja niekiedy przychodzę, to uwierzcie mi, że mówię, a idę na godzinę spać, czy tam dwie, chociaż żeby się jeszcze zregenerować, coś tam. A tak naprawdę z 2 godzin się robi 5, czy tam 7 niekiedy i także to tam potem też zależy. Także uwierzcie mi, że naprawdę jest ciężko, a dobudzić mnie jest później też tragicznie, a dobrze wiem zresztą, jak to wszystko wygląda, nie? Także nie będę przedłużał tego materiału, bo już i tak się tak rozgadałem, tak rozgadałem. Co bym chciał jeszcze powiedzieć? Chciałem powiedzieć jeszcze raz, bardzo dziękuję za taki komentarz, za to, że się martwicie. Na razie jest wszystko ok. Tak jak mówię, przyjdzie moment, wam to wszystko wytłumaczę. Co wam jeszcze mogę powiedzieć?
To jest najlepsza informacja w sumie, co teraz powiem, bo wam chcę odsunąć troszeczkę rąbka tajemnicy, bo tak naprawdę wy o tym nie wiecie nic kompletnie, a troszeczkę wiemy w sumie kameramenka, tak? A mianowicie informację taką, że jadę prawdopodobnie, jak nic mi się nie pozmienia, nic mi się nie posypie, wszystko będzie tak, jak chcę, poukładane, z kasą, ze wszystkim TPTD, bo też ten, jadę prawdopodobnie w poniedziałek do Krakowa. A po co? To wam nie powiem, nagram jak pojadę oczywiście, tak, bo to nie jest na 50 na 50, że tak powiem. Jak pojadę, dostaniecie osobny materiał od tego, tak? Jak jeszcze oczywiście kameramenka będzie, bo ona też tam ma jakieś badania czy te coś tam. Także jadę po coś fajnego, po coś dużego, o, dużego i fajnego. A co to zobaczycie, tak jak mówię, jak to załatwię, kupię, bo powiem wam szczerze, że to jest na tyle duże, że muszę wziąć busa specjalnie po to, nie? Także do mojej BM-ki nie ma szans, żeby to weszło. I muszę wziąć specjalnie busa albo wynająć, albo wezmę właśnie z tej piekarni i mi tam gdzieś jakoś wypożyczą, ale to zresztą ja sobie to ogarnę. W każdym razie, tak jak mówię, będzie na 50 na 50, no. Bo to czekam na jedną jeszcze decyzję odnośnie tego. <coughs> O, przepraszam. Czekam na jeszcze jedną decyzję właśnie odnośnie tego, co i jak z tym dalej będzie, ale tak jak mówię, szykujcie się na poniedziałek, no nie na poniedziałek, bo w poniedziałek to będę nagrywał. Szykujcie się na następny tydzień, bo jeżeli to wszystko siądzie tak jak chcę, to naprawdę macie gruby, gruby i jeszcze raz gruby materiał. A przede wszystkim gruby dla mnie, bo jest to naprawdę ciekawa i fajna rzecz, a liczę, że wy ją też docenicie, także podsumowując, nie martwcie się, będzie dobrze, lecimy dalej, nie przestajemy. Wbijajcie, zostawiajcie komentarze, wbijajcie na te różne social media, tak, nie umiem się wysłowić. Wbijajcie i naprawdę piszcie komentarze, bo naprawdę niektóre komentarze, tak jak i ten, łapią tak za serducho, że to jest hit. Także dziękuję, nie martwcie się, damy radę. I lecimy sobie dalej i trzymajcie się. Widzimy się na kolejnych odcinkach. Pa, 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 pa. <laughs> Hehe.